Siema, mówiłem wczoraj na streamie, że dzisiaj będzie Warzone solo, ale nie będzie. A wiecie dlaczego? No właśnie dlatego, nie ma dźwięku na nagraniu. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, że nie ma dźwięku, bo zawsze był i nie było z tym problemu, ale akurat jak nagrywałem Warzone solo nie ma, więc jest jeszcze gierka ze streama, całkiem spoko, dwadzieścia dwa kile. Zakończenie jest bardzo ciekawe, więc yy, polecam obejrzeć. Widzimy się w czwartek na Warzone solo. Jeżeli chodzi o ta, taką formułę z koda, że po prostu się biega i killuje, robi kille. Wow, co tu się... Można stanąć na tym.
Loading fresh mag.
A, no okej.
Switching
Fajnie, że zostałem na kucaku, jak się chciałem podnieść. Jesus, goście. O, ktoś tu jest. Dzień dobry.
Send a smoke grenade.
O kurde.
Hostile tag.
Przepraszam, typie. Następny ktoś. W domku siedzisz.
Waypoint marked. Re- Never mind.
Okej. No, przeładuj. A jeszcze raz całą animację robisz. Okej. Ten ucieka, okej. Też fajnie, nie ma problemu, typie.
Taking fire.
Okej.
I'll drive.
Serio, nikogo tu nie ma. Jedna osoba gdzieś tam w domku sobie siedzi. What the fuck?
Coordinates marked.
No tak, drugi na żurawiu, na, patrzący się na downtown. <laughs> Ja pierdzielę. Ale mapka się wylosowała, ale mapka.
Marking target location. Forget it.
I co ja mam z tobą zrobić, chłopie? Jak on pewnie w tym, kurde, tamtym siedzi. E, G P R osiem, niech będzie.
Inbound. Marking new safe zone.
No, bankowo siedzi tam, no.
Loading fresh mag.
Nie, nie masz szans, żeby cokolwiek z nim zrobić.
I'll drive.
Nara, elo. O, wybieg z domku. <gasps> A to nie jeden jest. Ale jaja, co jest? No, czy ja mogę go trafić w ogóle? Co tu się dzieje?
Dzięki. O, helka jakaś. Ptaszek. Nice stream. Thanks, bro.
I'll drive.
Amazing.
They got me. Hostile grenade.
No ale biegnij mi, mordo, a nie tam się zastanawiasz. Where you?
Marshal requesting U A V tasking.
On se stoi tu. No dobrze. I se ucieka. No dobrze.
Impact grenade.
A nie mam już lol.
Mag.
A niechcący. No to sześćdziesiąt kulek to jednak się przydaje trochę. Już wydaje mi się, że mógłbym zginąć przez to parę razy, że mi zabrakłoby kulek. To by nie było fajne.
Loading fresh mag. Yeah.
Wow. Ja pierdzielę, jaka stypa tu jest, no. Nie wierzę w to.
Fire sale active.
On se stoi w tym miejscu, okej.
Buy station prices have been reduced.
Never mind.
Ale zimna krew jest. W ogóle spoko, że znowu fire sale w momencie, kiedy ja kupiłem dwa B S P-ki.
Forget spotted the contract.
Bardzo fajnie, giereczko, bardzo to śmieszne. Enter new game. Okej. W sklepie nie ma nikogo, a tego to gdzie jest?
Marking target location.
O, po drugiej stronie, dobra, elo typie. Już tam lecę. Co to za dziwny loadout? Albo testuję G P R-a, a że nie mam kara wylewelowanego, a H D R-ka jest wolna jak sto pięćdziesiąt, to...
TACOM, launching U A V.
to biegam z Krigiem na daleko. Muszę sobie wylewelować tego kara, to będę miał z czym biegać.
Enemy soldier incoming.
O. Serio.
Loading fresh mag.
U A V is bingo fuel, returning to base.
Clean shot.
Jeszcze był tutaj jeden kolega. A, w sumie go odpalić.
Marshal requesting U A V tasking.
Siedzi w domku, czego się spodziewałem. Nie rusza nawet. O, i tu następny.
Coordinates marked.
Siema, mordo. Na pięterku czy na tutaj siedzisz? Na tutaj siedzisz.
Switching mag.
He?
Tasking request received. We're done.
Dozo cheatuje, dowód.
Heads up. An enemy squad marks you as a bounty target.
<laughs> Ale nie, dobra. Na początku się pokrywało. Dozo cheatuje, na wallhacku biega. Wiecie, nawet nie stać na górze w domku, tylko kurde na dole. Ja pierdzielę, co za ludzie. O, siema.
Loading fresh mag.
Ech. No prawie ci się udało, ziomek. Jezus, jaka bieda gra. Niby szesnaście killi, jak kurde kręcę się w tym samym miejscu non stop.
Reload.
Okej. Uuu. Nie do końca to chciałem zrobić, ale niech będzie.
The enemy lost track of you.
I'll drop.
Good work down there.
Jeden pod stadionem, drugi tutaj gdzieś na openie jest. I trzeci tu, dobra. Czy tego uda mi się przejechać? Czy powinienem w ogóle, biorąc pod uwagę, że ten się na mnie patrzy? Nie wiadomo.
I'm under fire. Switching mag.
Priority tasking request received. U A V exiting A O.
I'll drop. I'll drop.
No serio? Man. Ahoj, Gabriel, dzień dobry.
I'll drop.
W sumie B S P K jeszcze mogłem kupić. Gdzie ten Bambol jest tu?
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Stąd? Bambol, jak agresywnie.
Reload.
Gulag's closed until further notice. You've got a loadout drop inbound.
Dobra, nie chcę stać tak na openie.
Marshall requesting U A V tasking.
Gdzie ty jesteś? Co? Dzień dobry.
Loading fresh mag.
Dzień dobry.
U A V standing by.
Gas is closing in.
Tu czterech.
Marking target location.
Okej.
I'll drop.
Thanks for the work.
Może advansa powinienem zrobić tutaj. Powinienem, no. Jezus, dwadzieścia kili zaraz. Mój Boże. A, zrzut podnosił pewnie tylko, nie?
TACOM, launch a U A V.
A i nie kupi mi B S P. Kuźwa.
U A V overhead. You've made it to the top ten.
Switching mag.
Closing in. Relocating safe zone. Only four remain.
I'll drive.
Finish the job.
No. Eee, wycofam jeszcze, wycofam, nice.
I'll drive.
Uuu, dzień dobry. No, be, be, nie żyję. Come on, no jakaś randomowa snajpa.
Baba Booey.
Jeszcze jak jechałem. Kurde. Szkoda. Co to za ludzie. No normalne lobby, no. Cztery kile. Aj, zobaczmy, czy pan Wishbone da radę zdobyć piątego killa. Eee, na wy wyekipowaniu ma C dziewięć na chyba pięć dodatków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli na osiem dodatków. Czterech z rzędu to po krzakach się działo. No bo tak ludzie grają, no niestety. Widzi snajpera, ja pierdzielę, druga haderka wyjęta, to już chyba na pięć, może też na osiem, ale też tylko z pięcioma dodatkami, dodatkami z jakiegoś powodu. Dostał strzała po klacie, stoi dzielnie, ma selfa, więc pewnie dlatego stoi, stał dzielnie i patrzył się na swojego przeciwnika, próbował aurę wzbudzić swoją i strach u niego. Czy się okewuje? Nie kewuje się, zaczął się kewować, niesamowite. Co to build na C dziewięć chłop na midrange'em zrobił? Być może nie oceniaj gracza lepszego ode mnie, nie masz prawa. Patrzy z H D R, celuje przez liście. Widzi drugiego snajpera, ja pierdzielę, co za dynamiczna walka, wchodzi w smoka, celuje. Ja pier...
Baba Booey.
i dostał w łeb. Kurde, szkoda. <laughs> Szkoda, że dostał w łeb. Mm. Kurde, ten jak go strzelił w ogóle. A to ten, na którego bounty jeszcze miałem w ogóle. Ciekawe, ile miał killi. Czy zobaczymy to? Chyba nie.